Dzień dobry, witam Was po dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że czekaliście. Ja powiem szczerze, że już tęskniłam za nagrywaniem, więc zabieram się dziś za paletę z Affectu, najnowszą. I także ten film miał się pojawić 2 tygodnie temu, ale wyszło jak wyszło. Ci, co wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to jest ok. Słuchajcie, nie dotykałam jeszcze jej nie odpakowywałam, nie macałam, bo chciałam, żeby to było właśnie moje pierwsze wrażenie. W ogóle tak swoją drogą paleta była zapieczętowana, złamałam lak, to w ogóle chyba też w jakichś reklamach było, że łamie pieczęć, takie wiecie, na poważnie. I mowa tutaj o najnowszej palecie z Affectu, która powstała przy współpracy z Karoliną Matraszek. Ale zanim przejdę do tej paletki, to mam w posiadaniu pozostałe paletki, które powstały przy współpracy z Karoliną Matraszek. Ta jest do konturowania, to nie, to co jej nie pokazuję, ale chodzi mi o oczy. No i jeszcze mamy paletkę In the Spotlight, która powstała przy współpracy z Pro Makeup. Tutaj jeszcze jest Daniel i Karolina, więc ona też, ale bardziej tutaj chcę się skupić na Karolinie. I powiem Wam, że jeżeli miałabym na chwilę obecną wybrać jedną najulubieńszą, to jest to zdecydowanie paletka Pure Passion. Dlaczego? Już Wam powiem i nie patrzcie na to, że są brudne, one są mocno użytkowane. Najbardziej lubię tę paletkę, ponieważ ma błyski i maty, i czarny, i biały. Jest mocno kontrastowa, bardzo ładnie się buduje kolorami, światłocień i najbardziej ją lubię, ale widzicie, zużytkowanie także jest godne. Jeżeli chodzi o Naturally Matte, już Wam pokazuję w środku. Chodź tu, chodź, chodź. Tutaj także zużytkowanie jest duże, o może w ten sposób Wam pokażę. Ale na przykład jeżeli chodzi o kolorystykę, no to tu jest bardziej zróżnicowane. Tutaj te kolory są dość do siebie podobne, ale najbardziej właśnie lubię jako kolor przejściowy ten odcień. No po prostu sztos i petarda. Tutaj był jeszcze jeden, ale mi się zużył już kompletnie, więc tę paletkę także bardzo lubię. I powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o Sweet Harmony, nie wiem, o co chodzi, ale jakoś przez to, że miałam te paletki, to korzystałam z niej mega rzadko. Więc dla mnie takim must have'em są te do makijaży dziennych i także do makijaży dla klienta, więc te paletki łączą ze sobą i profesjonalizm, i dla każdego, który się maluje amatorsko. No i paletka In the Spotlight, ale Wam jej nie pokażę w środku, sobie zerknijcie w necie, bo naprawdę ona ma zużytkowanie bardzo duże, bardzo lubię, bardzo lubię. No i tutaj mamy jeszcze paletkę do konturowania.
I w porównaniu teraz do paletki najnowszej, bo tutaj ona łączy ze sobą paletkę zarówno do konturowania oraz paletkę do oczu, zaraz Wam ją przybliżę. Myślę, że odbiega tylko tak najmocniej ten odcień, jeżeli miałabym porównać do tych moich pierwotnych paletek przy współpracy z Karoliną, więc ten jest najbardziej odbiegający. No i bym może powiedziała, że ten także, no chyba tak. Ale dobra, kończę już o pozostałych paletkach, bo przecież to jest gwiazda dzisiejszego odcinka, więc proszę bardzo, pokazuję z bliska, jak ona się prezentuje. Tutaj mamy właśnie produkty do konturowania, no i do oczu. Tak w ogóle swoją drogą też mi przypomina paletkę z Kobo. Ona wychodziła w edycji świątecznej. No zobaczymy, jak się będzie z nią pracowało. Jeżeli jakość jest pozostawiona tych cieni, których mam, no to myślę, że będzie dobrze, a nawet bardzo dobrze. No i z kolorów błyszczących mamy dwa odcienie, reszta jest matowa. Nie przedłużając, biorę się za makijaż i wstępna wersja jest taka, że najpierw zrobię delikatne oko, a później zrobię małą transformację na wersję mocniejszą, więc zaczynamy, czas start. Słuchajcie, w ostatnim czasie zaczęłam używać także z Affectu korektora. On jest dedykowany jako korektor pod oczy, ale na powiece także się fajnie sprawdza jako baza, nie przesusza, fajnie podbija kolory i u mnie jest w kolorze jaśniejszym, bo jest jeszcze drugi ciemniejszy i on jest zdecydowanie bardziej żółty, więc tak się prezentuje kolorek. I lecę na całą powiekę pod sam łuk brwiowy, ale brwi już robiłam, więc na górze troszkę korektora także mam. U mnie są często zasinienia, więc dodatkowo jeszcze tutaj wklepuję i docieram palcem. Ok, i teraz tak patrzę, że kolor Banana Shake, jeżeli macie paletę In The Spotlight, to też on się powtarza, albo przynajmniej jest dość mocno zbliżony. No i właśnie ten buraczany bordo burak także. No i o wspomnianym bananie zacznę od przypudrowania nim okolicy pod brwią. On wpada w taki delikatny różyk. On nie jest żółty, żółty, tylko jest delikatnie różowawy, cielisty. I także tutaj wewnętrzna część. Dobra. Jako pierwszy cień, ale nie cień, tak stricte mówiąc, słuchajcie, użyję bronzera i on mi posłuży jako zbudowanie załamania.
Biorę puchaty pędzel i załamanie tworzę. Powiem Wam, że ten bronzer fajnie się sprawdził jako właśnie cień przejściowy. Jest mega bezpieczny, ładnie się wymieszał z tym bananowym, jasnym kolorem i bardzo fajnie, że jest to bronzer, ale ma duży size, bo myślę, że właśnie będę go wykorzystywać głównie jako kolor przejściowy i że jest największy. Dobrze, ale przejdźmy teraz dalej. Będę ze sobą mieszać te dwa brązy, aby stworzyć zewnętrzny kącik i go przyciemnić. I tak jak mówiłam na początku, najpierw robię wersję delikatniejszą, powiedziałabym taką dzienną, a później wzmocnię ten makijaż i troszkę tam go wymieszam i inaczej ze sobą połączę. Żeby mi się tutaj ładnie wszystko połączyło, delikatnie, takimi muskającymi ruchami wyciągam ten cień na załamanie, aby mi się wszystko połączyło, ale mniej więcej trzymam się tak 1/3 oka, aby tylko i wyłącznie ten zewnętrzny kącik był ciemniejszy. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie się ze sobą blendują i łączą kolory. I słuchajcie, tak naprawdę zaraz będzie koniec makijażu oka. Prawie, no bo wiecie, będzie jeszcze mała transformacja. I na ruchomą powiekę chciałam użyć ten kolor. I tak sobie zaczęłam go macać i słuchajcie, nie jest to kolor, który ma pełne krycie. To znaczy, nie jest to typowy metaliczny kolor, tylko on ma, powiedziałabym, taką delikatniejszą bazę pod spodem, a jest bardzo mocno drobinkowy, że po nałożeniu tylko widać tą drobinkę, a to spod spodu jest takie bardzo delikatne. W sensie ten kolor, wiecie, o co mi chodzi, nie? No i ten właśnie kolor nałożę na NYX Glitter Primer na centralną część powieki. Mam nadzieję, że skumaliście, o co chodzi z moim wywodem, że po prostu to nie jest taka pełna metalizacja, pełna perła lub pełen błysk, tylko on jest bardzo, bardzo, bardzo mocno mielono-drobinkowy. I jakbyście chcieli położyć go na przykład solo na powiece, no to będą prześwity powieki. Będzie widać, co jest pod spodem. No a ja tutaj kleju na centrum, delikatnie tutaj jeszcze na granicę z brązem.
Płaski pędzelek, bo takim lubię najbardziej, ewentualnie palcem, ale wiecie, u mnie są pazury za długie. I różowy o jakże wdzięcznej nazwie Diva. Bardzo ładny rose gold kolor. Uwielbiam w ogóle kolory tego typu. O Jezu, kocham, no tak, zdecydowanie tak. I on się mega ładnie mieni. Śmiało mogę powiedzieć, że jest to kolor ślubny. Idealnie będzie pasować także z cieniami beżowymi, różowymi, brązowymi. Jest na tyle ciekawy i trójwymiarowy, że dobrze się połączy z większością cieni. No i naprawdę na oku wygląda fajnie. Dobra, przechodzę do drugiego. Dla wzmocnienia efektu dodam dosłownie odrobinkę, tak przynajmniej zakładam, pyłku rozświetlającego z Kobo 601 w wewnętrznym kąciku, tak tuci tuci, aby, aby, po prostu, żeby stworzyć jeszcze większy kontrast dla zewnętrznego kącika. O, tak, tak troszeczkę, tak troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę i będę robić kreskę, także delikatną w brązie. I słuchajcie, wykorzystam do tego cienie. Delikatnie zamoczę pędzelek. Wrócę do brązowego, którym przyciemniałam zewnętrzny kącik i wewnętrzny kącik. Nie lubię tego, Boże, nie lubię, ale efekt jest czadowy, tylko niewygodnie się po prostu robi. Chodzi o ten dzióbek charakterystyczny. On ładnie definiuje oko. Przejdę do dolnej powieki. Dużej filozofii tutaj nie będzie, moi drodzy. Nałożyłam korektor ten sam co na górę. Delikatnie przetarłam i kolor, no właśnie, jakby go tutaj zdefiniować. Ni to cegiełka, ni to takie rude, ni to brązowe, ciekawe. No i on idzie na całą dolną powiekę. Jest to kolor, który bardzo ładnie podkreśli niebieską tęczówkę oraz zieloną. Jest on ciepły i właśnie ciężko mi jest go... To jest kolor Marsala. Coś w tym stylu. On był modny kilka lat temu, był na niego taki trend. Było to coś pomiędzy chłodnym różem, właśnie taką cegiełką i to jest to. Też to chyba był kolor Pantonu z któregoś roku, dlatego pewnie był też taki modny. Cała dolna powieka.
należy właśnie do niego. I tak naprawdę makijaż oczu jest już gotowy. Tej pierwszej, delikatniejszej wersji. Pewnie dla większości ta wersja i tak jest dość mocna, ale jeszcze będę rozświetlać wewnętrzne kąciki i dopiero później dołożę kilka elementów, żeby wzmocnić ten makijaż, aby Wam pokazać różnorodność tej palety. Więc pora teraz na wytuszowanie rzęs i przyklejenie delikatnie kilku kępek. Tutaj mam z Gosha maskarę wydłużającą. Ona także rozdziela rzęsy, bo nie chcę mieć takiego efektu posklejanych grubych rzęs, mimo że taki lubię, ale do kępek im bardziej one są rozdzielone, tym lepiej to wygląda. Ok, i pora na kępki. Będą to kępki z Claviera i wyjątkowo użyję mało, ale długich, ponieważ są to Be-Shape'y, ale w rozmiarze 14 i będę mieszać z dwunastkami i trzynastkami. Klej także czarny z Claviera. Penseta znaleziona, lecimy. Już przykleiłam jedną kępkę na sam środek i będę to robić od dołu. Troszeczkę kleju. Ciach. Wcale to nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Ja sobie też nie robię krzywdy, nie wkładam tej rzęsy do oka. Kładę je delikatnie pod naturalną linię rzęs. Teraz sobie tutaj je doformuję i ciach od dołu. Kolejna. I zobaczcie, tu jest tak naprawdę kilka kępek. Jeszcze został mi do uzupełnienia zewnętrzny kącik krótszymi i tak samo tutaj i już jest jaka widoczna różnica, więc za chwilkę do Was wpadam, żeby Was nie zanudzić z wyklejonymi kępkami. Zanim wykleję drugie oko, to muszę Wam pokazać, jak to wygląda i różnicę w mieciu i nie mieciu, znaczy się tu w mieciu, a tu nie w nie mieciu, no bo jaram się, po prostu zobaczcie, jak ładnie i subtelnie, przynajmniej tak według mnie, wygląda oko z kępkami i tak naprawdę nie nakleiłam ich jakoś super turbo dużo, tylko po prostu one są długie, są to najdłuższe kępki z Claviera, jakie są dostępne, więc tak się chciałam pochwalić etapem pomiędzy. Kończę drugie oko, do zobaczenia. Oczy skończone, więc pora na podkład, ale nie do końca podkład, ponieważ uwaga, uwaga, jest to nowość z Ingrid i jest to krem CC. Ja już go miałam, używałam, testowałam i powiem Wam, że jest mega przyjemny, ma fajne krycie, delikatne rozświetlenie, ale zaraz sami zobaczycie, jak on się prezentuje na twarzy. Jest to kolekcja Candy, ale co do jeszcze samej kolekcji Candy, to O niej oddzielnie, więc zobaczycie. Ja mam tutaj kolor, czekajcie, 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 zerwałam go, ale to był Milk Beige, to był kolor numer 2. Jest jeszcze Natural oraz Porcelain. Porcelain mam w domu, najjaśniejszy, jest naprawdę mega jasny, a ja dziś użyję właśnie tego koloru numer 2, który się nazywa Milk Beige. I jeszcze w ogóle z takich mądrych rzeczy i składników aktywnych to Wam przeczytam, co on tutaj w sobie ma. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Krem CC i to wielofunkcyjny, skoncentrowany na pielęgnacji kosmetyk upiększający, lekka formuła, łatwo się rozprowadza, dyskretnie poprawia wygląd i koloryt cery. Znajdziesz tu składniki aktywne, m.in. zieloną herbatę, kwas hialuronowy, witaminę E. Dzięki temu skóra jest sprężysta oraz nawilżona. No ale dobra, co ja tu będę dłużej gadać? Jest wręcz, powiedziałabym, niewidoczny na twarzy, ale przykrywa to, co trzeba. Jeszcze będę tutaj wchodzić korektorem, bo także jest w kolekcji Candy. Jest to też fajna opcja na lato, jak jest ciepło, a nie specjalnie lubicie chodzić w podkładach, nie lubicie zbyt mocnego krycia. No i jest to właśnie połączenie pielęgnacji z podkładem. I zobaczcie, jak się prezentuje twarz. Jeszcze kilka słów co do samego kremu CC, jakby co tutaj mam korektor, tu jeszcze nie, ale jeszcze wracam do kremu. Jest to krem o delikatnym stopniu krycia, właśnie wyrównujący koloryt skóry. Nie ma możliwości budowania, czyli jeżeli nałożymy jedną warstwę i chcemy na to doklepać, że tak to ujmę, kolejną, no to nie da się, ponieważ on nie zastyga, on pracuje razem ze skórą, czyli razem z mimiką, nie ma efektu takiego ściągnięcia. No i chyba tak naprawdę wszystko na ten temat. Więc tutaj już nałożyłam korektor i pod oko także z kolekcji Candy i on jest już o wiele bardziej kryjący, a bliżej cienia dopracuję granice pędzlem. Podkład przypudrowany, więc pora na konturowanie oraz resztę twarzy, a zrobię to produktami z Affectu, które mamy, więc zaczynam od bronzera. I tak na pierwszy rzut oka powiem Wam, że bronzer jest dość jasny. Ja lubię, jak jest jasno, ale czy nie będzie zbyt jasno? No zaraz zobaczymy. Ostukuję w rękę najpierw, ale równomiernie nabijam na pędzel, żeby nie zrobić sobie potencjalnej plamy. No ale dobra, lecimy.
Można więcej. Jest subtelny, delikatny, wręcz bym powiedziała niewidoczny, ale robiący robotę, bo mam kontur. On tam jest. Ale mówię, jest on mega, mega delikatny i subtelny. Nie wiem, czy ja jako ja nie dołożę sobie czegoś na mocniej i teraz pewnie słyszę okrzyki, nie, dobra Madzia, zostaw, już starczy, ale powiem Wam, że jest to bezpieczny bronzer. No zobaczcie, jest, ale bardzo delikatno. <laughs> Delikatno. No dobra, może być delikatno. Tutaj słuchajcie, nie chciałam zbyt dużo różnych rzeczy nakładać, ponieważ sparzyłam się prostownicą, więc dlatego to jest nieprzykryte specjalnie. Nie to, że coś tam pominęłam. I delikatnie jeszcze tutaj w okolicy czoła. No i powiem Wam, że chyba nie będę się upierać i nie będę dokładać nic ciemniej, bo ten efekt mi się podoba i jest dla mnie zadowalający. Jeszcze dołożę sobie różu, więc będę miała pełnię szczęścia, ale tak patrzę w podgląd kamery i wcale nieprawda, że on jest jasny, bo go widać, on tam jest. Więc uważam, że jest okejka. Zanim róż, no to najpierw rozświetlacz u mnie w tej kolejności. No i tutaj rozświetlacz, słuchajcie, też z Ingrida, podkład z Ingrida, no to wrzucimy z kolekcji Bali rozświetlacz. Lubię go mocno. Daje naprawdę efekt dużego rozświetlenia, no ale to chyba widzicie, nie? Sobie przetrę. No i dobra, to na co czekałam, czyli róż i już. I słuchajcie, róż jest w kolorze, no właśnie, jaki to jest kolor? To nie jest brzoskwiniowy, to nie jest koralowy, to nie jest różowy. On jest, myślę, że dość mocno uniwersalny i także dla osób, które nie będą lubiły różu. Bo dużo osób nie lubi różu, bo jest zbyt różowy, a on nie jest zbyt różowy. No bym bardziej była po stronie, że jest to coś w stylu koralu, idąc pod cegiełkę, więc też dla osób, które na przykład mają problemy z cerą naczynkową i nie lubią tego różu właśnie, bo się za mocno różowią, to też będzie dobry kolor, więc nakładam. Jak już się wypowiedziałam. <laughs> I u mnie zawsze pomiędzy bronzer a rozświetlacz dopełnienie w makijażu <laughs> Powiedziałabym, że są to produkty bezpieczne. To znaczy, że są na tyle neutralne kolory, że będą pasowały do większości osób i powiem Wam, że ta paleta też jest tak skomponowana, że te kolory będą tak naprawdę dla każdego. Ej, fajna ta paleta jest. Tak na początku jak na nią spojrzałam, to tak sobie powiedziałam, chyba nudna. No ale wiecie, jak ja lubię takie kolory ostre, no to jak zobaczyłam tę, no to uznałam, że może nic specjalnego, ale cofam bez kitu i przyznaję się do tego bez bicia. Naprawdę jest to bardzo fajna paleta, która daje wiele możliwości, jest kompaktowa, jak widzicie też jest z lusterkiem, czyli fajna opcja na podróż. No i także ładnie się rozprowadza pigment i łączy ze sobą, że nie ma jakichś wyraźnych odcięć, czy od bronzera do różu, tak samo na oku, więc jestem jak najbardziej na tak. Więc dobra, robię usta, robię zdjęcia i za chwilkę do Was wracam w tej wersji troszeczkę mocniejszej. Usta dodane, foty ogarnięte, no to pora na wzmocnienie wcześniej wspominane. Ponownie namoczyłam delikatnie, spryskałam mgiełką pędzelek, biorę czarny cień, mocno wbijam na pędzelek, żeby zrobiło mi się coś w stylu eyelinera i będę go nakładać na linię wodną. Och, och, och. I słuchajcie, biorę teraz mały pędzelek, bordowy cień i delikatnie rozetrę linię między cieniem, eyelinerem czarnym, a wcześniej nałożonym kolorkiem. I jeszcze trochę borda tutaj dam na sam środek z tym poprzednim kolorem. Dlatego to, co już powiedziałam, kolory są dopełniające się, także kontrastujące. Można zrobić makijaż i dzienny, i wieczorowy, jak widzieliście poprzednio. I tak naprawdę niewielkim ruchem, a zobaczcie, jak już jest inne oko. Fajnie, podoba mi się, powiem Wam szczerze, że podoba mi się. I tutaj to samo wzmocnię, ale już bez eyelinera, tylko mniejszym pędzelkiem po prostu przyciemnię linię rzęs na górze. A tutaj już się posłużę lusterkiem tak bardziej z bliska. Mam nadzieję, że nic Wam nie zasłonię. No i dobra. Wzdłuż linii rzęs, zewnętrzny kącik, delikatnie wzmacniam czernią.
No i co wy na to? Po której stronie mocy jesteście, tej ciemniejszej, wyraźniejszej, czy jednak subtelniejszej? Zrobiłam też specjalnie neutralne usta, nie tylko dlatego, że jest to mój ulubiony kolor, tutaj Soft Matte z Golden Rose 1, ale także, żeby właśnie pasowało to do jednego, jak i drugiego oka. Dobra, lecę na drugie i przychodzę z podsumowaniem. I tak się prezentuje makijaż po wzmocnieniu, jak sami widzieliście, niedużym nakładem energii i kosmetyków, że tak to ujmę, bo tak naprawdę wzmocniliśmy tylko linię wodną i trochę tego borda, trochę czarnego, no i już, no i ciach, i od razu inny charakter ma makijaż. Więc moi drodzy, to już jest koniec, nie ma już nic, ale będą regularnie odcinki, obiecuję nagrywać i żeby pojawiały się co środę. Makijaż makijażem, ale co do samej palety i podsumowując, jak zobaczyłam, że wychodzi nowa paleta z Affectem i przy współpracy z Karoliną Matraszek, no to byłam mega podekscytowana i wcześniej widziałam na story u Karoliny, że coś kombinuje z zieleniami. No to sobie myślę, o, będzie petarda zielona, coś w tym stylu albo kolorowego. I powiem Wam, że może niepotrzebnie się nastawiłam na te kolory, na te zielenie, ponieważ jak przyszła mi paleta i ją otworzyłam, to było takie: o, ładne, ale nudne. Ale słuchajcie, muszę się z nią przeprosić znów, bo zbyt pochopnie wyciągnęłam wnioski, ponieważ paleta jest rewelacyjna, kolor się broni, pigment się broni, pięknie się blenduje, jest na tyle uniwersalna, że będzie tak naprawdę coś miłego dla każdego. No i też fajne jest to, że tutaj te kolory są dość ciepłe, ale chłodny jest bronzer, który także nam może służyć za przecieniowanie powieki. Więc też myślałam, że bronzer i róż będą może zbyt jasne i źle to będzie wyglądało, ale powiem Wam, że wygląda to dobrze, <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje. I są to kosmetyki do twarzy bezpieczne, tak jak wspomniałam wcześniej, że no ciężko nimi uzyskać plamę i po prostu ładnie się ze sobą łączą. Więc daję tej palecie okejkę. Nadal Pure Passion jest moim top 1, ale na miejsce numer 2 wchodzi ta paleta i myślę, że to będzie też paleta, z którą będę najczęściej jeździć w podróży. No bo tak jak wspomniałam, makijaż dzienny, wieczorowy, z błyskiem, bez błysku, smoky, wszystko można. Więc tym oto optymistycznym akcentem kończę, żegnam się, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejne. Pa!